Cześć, nazywam się Helen Mazanova. Możliwe ktoś z Was mnie już zna, bo wcześniej widział moje filmy na internecie. Jestem blogerką, jestem ogromną miłośniczką Opole. Tu mieszkam od dziewięciu lat. To miasto wybrała świadomie. To miasto pokochałam od pierwszej chwili, jak tutaj przyjechałam. W tym roku uzyskałam polskie obywatelstwo, ale ten film absolutnie nie o mnie. Te materiały powstali wspólnie z
Europe Direct Opole,
które przybliża zagadnienie europejskie mieszkańcom naszego regionu. Zostańcie do ostatniego odcinku. Obiecuję, Wam będzie to interesujące i ciekawe. Myślę o mieszkańcach. Tu powstał Centrum Rehabilitacji i Integracji Społecznej. I chodźmy zobaczymy, jakie korzyści to miejsce ma dla ludzi. Jak widzicie, przed budynkiem również się znajduje boisko sportowe, parking i nawet miejsce zadaszone dla autobusów, które dowożą osób niepełnosprawnych. Także takie fantastyczne miejsce powstaje tutaj na Opolszczyźnie dzięki środkom z Unii Europejskiej. Przebudowane i rozbudowane pomieszczenie istniejącego budynku, a sale lekcyjne dostosowane do potrzeb dzieci i młodzieży niepełnosprawnych.
Tak jest, no. Informatykiem w sekcji skonstruował, zaprojektował i wypalił szafy, które sprzedajemy.
Dzień dobry. <gasps> Jeju! I takie kompaktowe do podróży.
Tak, dokładnie. Mam nadzieję, że zdążyłem przed szefem ustawić.
To jest łapacz.
Cześć Bogu.
W nowym obiekcie znalazły się duże sale gimnastyczne, dwie sale sensoryczne, siłownia i sala rehabilitacyjna. Miejsce, które na co dzień odczuwa się przyjaźń i dobra atmosfera, żeby realizować swoje marzenia, swój potencjał. Jak widzicie, dużo osób, które przychodzą tu codziennie, około siedemdziesiąt osób odwiedzają to miejsce w ciągu dnia dla aktywizacji zawodowej, cięcie las-, na, na laserze, robienie stron internetowych, programowanie, rękodzieło i to wszystko po to, żeby czuć się potrzebnym, czuć się częścią tego społeczeństwa i to miejsce jak najbardziej spełnia te potrzeby ludzi. A teraz zabieram Was do następnego miejsca w tym filmie. Jesteśmy przy Centrum Wsparcia Trzeci Sektor ze strefą aktywnej integracji międzypokoleniowej, która znajduje się na kąpielisku miejskim w Nysie.
Tu znajduje się klub seniora, świetlica środowiskowa, ogródek, boisko, kąpielisko i cała infrastruktura służy dla zajęć aktywizujących zawodowo i społecznościowo. Kochani, do zobaczenia w punkcie
Europe Direct Opole.